No to przechodzimy teraz do ruchu. Mamy tego naszego develola, czy tam dekoza w jakiejś ustawionej pozie i zwróćcie uwagę, on teraz jest cały zankorowany, tak? Dlatego jak zrobię sobie run, to on będzie dalej stać w tej pozycji. Natomiast żeby odbywał się ruch, żeby mogło, mogło się to wszystko ruszać, to ja muszę go odankorować. Wtedy pamiętajcie, że ta poza, którą zbudowaliście, ona nie będzie widoczna. Ona będzie dalej widoczna, jak zrobicie stop, a jak zrobicie play, to on znowu staje w normalnej pozycji. Trzeba to pamiętać. Jeśli jakiś y, po prostu N P C ma się poruszać, no to nie może mieć pozy. Tak? A jak ma mieć jakąś pozę, jak ten Eskimos, to on musi stać w miejscu. My się zajmujemy teraz ruchem. Więc tak, mamy sobie naszego dekoza. Ups. O, ten. I tak, e, ponieważ on jest skopiowany z workspace'a, tak jak było play, to on ma tutaj skrypt animate, ale to jest local script. I po prostu on jest całkowicie nieważny i nieprzydatny. On, on, on nie zadziała, dlatego że local script działa tylko, kiedy on jest graczem. Kiedy przenosicie go już do workspace'a, robicie z niego N P C-ka, to ten animate nie będzie przydatny. Najważniejsze jest to, żeby mieć gdzieś, gdzieś, gdzieś po prostu odłożone, na miejscu, gdzieś, gdzie wiecie, gdzie to jest, skrypcik, który jest na przykład w tym Polar Bear, także łatwo to zapamiętać, że to jest rozdział o animacjach i ten miś polarny ma w sobie animate, ale script, a nie local script. I trzeba zawsze, jak tylko chcecie, żeby jakiś N P C, jakaś postać umiała chodzić w taki fajny sposób, wiecie o, o czym mówię, o jakim chodzeniu. O tym chodzeniu. Nie, żeby nie przesuwał się tylko tak trzt, tylko żeby tak właśnie ładnie chodził, to trzeba mieć ten skrypt. I go sobie po prostu kopiujemy. Idziemy do dekoza. O tego develola, develola dekoza. Kasujemy jego stary animate i wklejamy nowy animate. I on już będzie umiał ładnie chodzić. No ale chodzić, ale co znaczy, to, czyli, czyli jak to? No ale gdzie jak on ma chodzić? Gdzie on ma chodzić? Yy... Zasadniczo, jeśli tylko chcecie po prostu przetestować, czy dany N P C ma po prostu fajną animację, to najprościej to jest wejść sobie do jego Humanoid Properties i tutaj jest coś takiego jak walk, walk to point. I jak znajdziecie sobie jakiś punkt na mapie, który ma, ja to wziąłem, to, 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 to może wezmę tą, tą kulkę i on ma swoje jakieś position. Position, czyli jego umiejscowienie na, na mapie. I skopiujemy sobie to position do tego dekoza.
Decoz humanoid, to on teraz tam pójdzie. To jest dobre do sprawdzenia. Tak, skopiowałem, skopiowałem po prostu pozycję tej kulki do jego walk to point. Klikam Enter i on idzie. I tak chodzi. Tak jak ten misik, tak, bo to jest skopiowane z tego miśka. Animacja jest skopiowana z tego miśka. Czyli na przykład, a średnio, mi się to za bardzo nie podoba. Chciałbym widzieć, żeby to była inna animacja. Nie taka, że te ręce tak rozłożone i tak dalej. Co tu zrobić z tym? Znowu wracamy do, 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 do tej, tej strony, na której były lista animacji. Ona jest podana na dole strony, ale też generalnie jest w rozdziale o animacjach, tak? Bo tutaj też ją podam jeszcze dla przypomnienia, ale ona jest, dobrze ją sobie dodać do ulubionych. Ja mam ją dodaną do ulubionych. Ja chcę, żeby on chodził na przykład jak, jak pirat. Cyk, jest ta opcja, walk. Otwieramy sobie ten skrypt animate, ten nowy już skrypt animate, ten już skopiowany z Polar Beara. Tak, cyk. I już ma chodzenie załatwione. Teraz przetestujemy jeszcze raz. Kopiuję position tej kulki, wracam do Decoza i w jego humanoid, ale już jak będzie run, w jego humanoid wrzucam walk to point, nowe te, te koordynaty i idzie. <laughs> Dobra, chodzenie jak pirat jest jeszcze gorsze niż chodzenie jak wilkołak, ale zostawię, bo już nie, będę, nie będę tutaj na, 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 na żywo tego zmieniać. Niech będzie tak. Um, tylko ten walk to point to taki jednorazowo dla testu. A jak chcecie, żeby on tak chodził, jak, jak ten misiek, to ogólnie w skryptach jest o, a tego zrobimy, żeby już wiedzieć zawsze, który to jest the code walking polar bear. To jest akurat skrypcik, który napisałem, który mm, ma pięć punktów, między którymi chodzi, robi taki patrol. Kulka, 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 kulka. Tak, i on tak chodzi. Od jednego do drugiego. E, możecie użyć tego skryptu też. Też ten miś polarny ma go w sobie, patrol. On ma pięć punktów. Jeśli chcecie zmniejszyć ilość punktów, nie ma problemu, na przykład żeby tylko dwa, no to next point to jest point A. Dobra, czyli on zaczyna od pójścia do point A. Dobra, idzie sobie. Jeśli ten punkt A to jest punkt B, to zmień mu z A, no to zmień mu na, że teraz będzie iść do B. Dobra, spoko. Idzie do B. Jeśli ten punkt był A, to potem zmień, zmień na A. I zobaczymy, co się stanie. On zmienia sobie teraz pomiędzy A, B, A, B, A, B. Pójdzie do A, z A pójdzie do B, a z B wróci z powrotem do A. Albo będzie error. Nie można niczego wykluczyć. I error czy wróci? Wróci. Tak więc też to jest bardzo przydatny skrypcik, żeby zrobić takie e, N P C-ki, które sobie chodzą. E, I teraz tak, jest jeszcze jedna rzecz. To jest tak zwany pathfinding. To jest taki mocno skomplikowany sposób, że na przykład, e, żeby N P C umiał rozpoznawać, że na przykład najkrótszy punkt stąd dotąd to jest tędy, przez wodę. Ale on jest mądry i wie, że lepiej przejść mostami. I nie będę się tym zajmować w tym rozdziale. Zrobię o tym osobny odcinek w dziale ekspert, bo po prostu nie jest to takie nie jest to takie proste, ale też nie jest też tak na maksa przydatne. Na razie musimy sobie poradzić, używając prostych punktów. Tyle, że możecie ich sobie zrobić więcej, tak jak ja to miałem na przykład pięć. I za pomocą tych pięciu można naprawdę fajną ścieżynkę mu ułożyć taką. Tak więc umiecie już tworzyć unikatowe yy, N P C-ki, czy to korzystając z dummy, które trzeba ubrać, czy to korzystając z metody tworzenia tej w Game Settings. Dzisiaj nie mam, nie mam opublikowanego, muszę sobie najpierw opublikować w N P C Lessons, Override. I teraz mogę tworzyć postacie w Game Settingsach, wymuszając jakieś części ciała tutaj, potem robiąc play, kopiując tego mojego dekoza i będę miał. Albo mogę używać tego fajnego skrypciku, który tutaj jest, który sprawia, że jak ja tutaj stanę, to zmieniam się w tą postać, która tu jest opisana w tym skrypcie za pomocą tych I D. I zauważcie, że ten skrypt jest taki troszkę sprytny, bo on też usuwa wszystkie body colorsy, pantsy, shirtsy, shirt graphic I D. Chociaż akurat to nie jest przydatne. Body colors. Dlatego jest to teraz za... Jeśli będziecie chcieli, żeby body colors on zmieniał na takie, wiecie, bez koloru, to sobie tam odznaczcie. I potem się go też kopiuje do, do workspace'a. Następnie możemy ustawiać animację ludzikom. Nie animację, tylko pozę. Tylko musicie pamiętać, że jeśli takiemu N P C-kowi robicie pozę, to trzeba go zankorować całego.
Możecie mm, dawać im fajne, takie proste idle anims, albo takie wręcz nawet nie takie proste, tylko takie dość skomplikowane jak ta, co on tutaj robi, takie skoki. Tak, dlatego że ten pingwinek ma w swoim humanoidzie Simple Idle Anim Script, który ma Dolphin Dance, taniec delfina. Czyli jak najczęściej dawajcie im to, żeby one tak nie stały, tak jak tamte Eskimosy zamrożone, żeby miały taką małą animację, widzicie? Jest tak trochę się rusza. To się nazywa Idle Anim. I to się robi też tym, tym, tym samym skryptem, który sprawia, że ten Polar Bear chodzi ładnie. A jeszcze jedna rzecz taka, może, może na przykład może to komuś sprawić kłopot. Jak to zrobić, żeby zniknął ten napis deveLOL? To po prostu w humanoidzie jest. Albo możecie zrobić display name, cyk, i wtedy on sobie kopiuje nazwę z tego i możecie wtedy też skasować nazwę. Znaczy spację dać, no. O, i znika. Albo inaczej, w humanoidzie sobie po prostu tutaj display distance type viewer, jak to zmienicie na none, a nie pojawia się jego nazwa. A że najlepiej to chyba ten. I to tyle. I to tyle. Co w następnym odcinku? Hmm. Może roz, rozmowy takie, wiecie, że można, że można dodać, yy, żeby można było pogadać z takim, takim czy to Eskimosem, czy kimś, to się robi bardzo prosto. E, dialog. No i to będzie w następnym odcinku. Jak to zrobić, żeby z nim można było pogadać. Także do zobaczenia.